No teraz już wersja druga, znaczy przygotowanie do gotowania soczewicy. Soczewica już razem połączona z kminkiem. Zobaczę, jak długo będzie czas gotowania przebiegał. Teraz już drewna nie żałuję. Zaraz się woda zagotuje, a później wrzut na ruszt i dogotowywanie. Ok. Będę informował na bieżąco, jakie postępy. Soczewica sobie ładnie bulgota. Patyczki są doskonałe, bo to są takie cienkie listewki suche i się palą w sam raz. Od czasu do czasu trzeba zamieszać. Porcja 100-gramowa, czyli w sumie dobra na osobę jedną. Pojemność 0,45, czyli też się mieści. Już bez przykrycia, bo by mogło kipieć. W miarę spalania się przesuwa się do przodu. Patyczek. Trzymadełko. Można podnieść, przemieścić. Tutaj patelnia, czy też pokrywka i druga, ewentualnie talerz. No i tak to działa. Na razie się gotuje 14 minut z paroma sekundami. Ok. Trochę luksusu w czasach kryzysu. Pieprz, sól, olej. Soczewica gotowa. Czas operacyjny 32 minuty prawie, więc ok. Można jeść prosto z garnka. Lekko tam popiół na dole podgrzewa cały czas, bo jeszcze jest dużo żaru. Znaczy nie popiół, tylko żar. Let's taste it. Taste. Pachnie dobrze. Gorąca. Paruje jak widać. Temperatura na zewnątrz około 4 plus, może już 3.
Bardzo dobra. Z kminkiem sam raz, nie trzeba nic więcej. Może trochę soli jeszcze. Słabo się sypie wręcz, więc to tak trochę pieprzu dla pikantności i smacznego bon appetit. Bardzo pożywne i zdrowe danie w terenie. Można sobie w łatwy sposób przyrządzić na paru patyczkach. <clears throat> Okej. Dziękuję za uwagę, mówił Szybszy. Tę październikowe późne popołudnie wieczór w 6:30 w niedzielę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Ahoj. <clears throat> Jeszcze PS. Było pyszne, minimalistyczne, proste, monodieta, super sprawa. Soczewica z kminkiem gotowana, sól, pieprz, trochę oleju. To już luksusowa wersja. Bardzo niewiele popiołów zostało. Po gotowaniu dwóch półlitrowych porcji wody i soczewicy ponad pół godziny. Czyli niewielki wkład paliwa, niewielkie ślady zostają. I to by było na tyle. Pożywne, zdrowe i smaczne w taką zimną październikową jesienną noc w sam raz. W terenie czy nie. Pozdrowienia gorące. Mówił i jadł Szybszy. Hej.